Mrągowska Komenda Policji organizuje drugą edycję plebiscytu na najbardziej przyjaznego dzielnicowego powiatu mrągowskiego. Wyróżnienie takim tytułem to bardzo prestiżowa nagroda, bo przyznawana głosami mieszkańców, którzy w ten sposób mają możliwość oceny funkcjonariuszy.
Przede wszystkim celem plebiscytu jest podkreślenie wyjątkowości służby dzielnicowego, ich zaangażowania, ale także umożliwienie mieszkańcom naszego powiatu wydania oceny, która jest najbardziej znacząca w określaniu jakości służby.
Praca dzielnicowego różni się od pracy pozostałych policjantów. Walczą z przemocą domową, osiedlowym chuligaństwem, wandalizmem, zjawiskami patologicznymi i kryminogennymi. Są przysłowiowymi rzecznikami policji wobec mieszkańców i rzecznikami interesów mieszkańców wobec policji.
Praca dzielnicowego polega na tym, aby dogłębnie rozwiązywać te problemy ludzkie, żeby zdobywać wiedzę, gdzie te problemy mają swoje podłoże, zbierać informacje na temat zagrożeń występujących w rejonie, gdyż jest to bardzo istotne dla pozostałych służb.
Na terenie powiatu mrągowskiego pracuje 10 dzielnicowych i każdy z mieszkańców może oddać głos na swojego kandydata. Można to zrobić poprzez specjalne ankiety zamieszczone na stronie internetowej Komendy Powiatowej Policji w Mrągowie, Starostwa Powiatowego oraz Urzędu Miasta Mrągowa. Kupony drukowane są także w lokalnej prasie. Skrzynki do głosowania zostały wystawione w urzędach. Głosy można oddawać do 9 lipca 2010 roku.